Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logo Piwie. Po dłuższej przerwie na kanał wraca browar Golem. Tak się złożyło, że e, no, dłuższy czas chyba nic e, z poznańskiego zresztą browaru Golem e, nie było. No to teraz będzie. E, piwo Passion of Poltergeist, e, czyli e, Passion Fruit Sour, e, kwaśne piwo z dodatkiem pulpy z marakui. Bardzo lekkie, wręcz bym powiedział letnie, e, chociaż premiera tego piwa była chyba w styczniu, e, o ile dobrze kojarzę, e, ale parametry jak najbardziej letnie, e, także przywołujmy, przywołujmy ten cieplejszy czas, pijąc właśnie takie letnie, orzeźwiające, lekkie piwa. Co na temat tego piwa możemy przeczytać? Niestety informacje są bardzo skąpe, jeżeli chodzi o parametry. Mamy podaną jedynie zawartość alkoholu trzy i pół procent, a więc bardzo lekkie piwo. Nie mamy informacji o ekstrakcie, nie mamy także informacji na temat goryczki. Mamy podany skład. Piwo zawiera słód jęczmienny, słód pszeniczny, pulpę marakui trzy i pół procent, laktozę, chmiel i drożdże. Data przydatności szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Eee, szukałem gdzieś tam, próbowałem znaleźć, nie poświęciłem na to jakoś bardzo dużo czasu, ale próbowałem znaleźć informację o ekstrakcie w internecie, nie znalazłem. Być może ona gdzieś jest i ją znajdziecie. Mi tam już się nie chciało akurat jakoś tam wielce szukać. Uważam, że tak podstawowe informacje jak ekstrakt, no po, po prostu to powinny być podane na etykiecie i nie wiem, nie wiem dlaczego, dlaczego tutaj tak nie jest. Piwo jasne, pasteryzowane, niefiltrowane. Marakuja, fajny owoc, Golem, przeważnie fajny browar. Także zobaczymy, co tutaj, co tutaj powstało. Jest ciekawy kapsel, który chyba już kiedyś pokazywałem przy okazji którejś recenzji, ale pokażę jeszcze raz. Taki, o, polskie piwo rzemieślnicze mamy tutaj, ale to nie jest wszystko, dlatego że od strony wewnętrznej kapsla mamy jeszcze napis lejemy porówno. O, takie coś. Co w aromacie z butelki? Kwaśno, jogurtowo, marakujowo. No, fajnie. Taka właśnie jogurtowa nutka kwaśna, fajna.
No, spoko pachnie, fajnie pachnie. Zatem piwo trafia do szkła i już za moment będziemy mogli o nim nieco więcej powiedzieć. Prezentuje się fajnie. Eee, piana się buduje taka średnia. Próbowałem ją e, tutaj nawet troszeczkę wymusić. Nie do końca mi się to udało. Eee, jeśli chodzi o barwę samego piwa, to jest taka barwa żółto-złota, e, odrobinę przybrudzona. Oczywiście wy to widzicie bardziej jako lekko przybrudzony pomarańcz, jak na to patrzycie, ale wierzcie mi, że jak sobie biorę to piwo pod światło, to ono jest takie, mm, to jest taka przybrudzona żółć. Jest oczywiście zamglenie, jest zmętnienie. Myślę, że to akurat widać bardzo dobrze. E, piana tutaj e, niemalże śnieżno-biała, aczkolwiek nie jest zbyt imponująca. E, redukuje się dość szybko, co w przypadku piw kwaśnych i z dodatkiem owoców zdarza się dość często. Ogólnie piwo jako piwo wygląda sympatycznie, pozytywnie, co w aromacie ze szkła. No to są takie nutki kwasów kwasów, czyli czegoś, co od jakiegoś czasu u mnie w szkle nie gościło. A tutaj rzeczywiście jest taka fajna jogurtowość. Z tego, co tam wyczytałem, no to bakterie kwasu mlekowego tutaj miały jakiś udział. To nie jest tak, że ta kwaśność tylko pochodzi od marakui, aczkolwiek trzeba powiedzieć, że marakuja w bukiecie, w aromacie tego piwa zaznacza się bardzo mocno, ale jednocześnie czujemy takie nutki charakterystyczne jednak dla pracy bakterii. I to jest bardzo, bardzo przyjemna nuta. Rześka, jogurtowa, marakujowa. Nawet bym powiedział, że gdzieś tam na bardzo dalekim planie się odzywa delikatnie dzikawa nutka. To jest ciekawe. Ale myślę, że to jest efekt yy, po prostu pracy bakterii. Zatem próbujemy Passion of Poltergeist, browar Golem, wasze zdrowie. Aha, jeszcze jedna rzecz. Yy, piwo kosztowało dziewięć czterdzieści osiem, yy, kupione w Piwnych Mostach. Bo miałem o tym powiedzieć i wypadło mi z głowy. Zatem jeszcze raz, wasze zdrowie.
Fajnie. Bardzo fajnie. Mm, bardzo kwaśno, ale nie jakoś ekstremalnie kwaśno. Ta kwaśność jest delikatnie przełamana taką nutką słodkawą. Być może to jest efekt właśnie dodatku laktozy, może taki był zamiar, żeby ta laktoza tutaj troszeczkę przełamywała, a jednocześnie ona podkreśla wręcz ten taki trochę jogurtowy charakter, czyli to, co się w aromacie też zaznaczyło dość wyraźnie, tak i tutaj się zaznacza. Owocowość bardzo fajna, czuć tę marakuje, ale mam wrażenie, że ona w aromacie jest trochę, trochę bardziej wyczuwalna nawet. Tutaj ta kwaśność właśnie idzie też w takim kierunku bardziej jogurtowym, takim właśnie bardziej mlekowym. Mówię tutaj o, o takiej bakteryjnej właśnie jogurtowej kwaśności. I to jest świetne. Ja bym powiedział, że to jest taki oldschoolowy kwas w pewnym sensie, to znaczy piwo ma być kwaśne, bo jest to sour ale, jak mniemam, w związku z czym jest po prostu kwaśne. Nie ma tutaj jakiejś skomplikowanej otoczki, skomplikowanej struktury. Mamy dodatek owocowy i on tutaj jakby tę kwaśność podkreśla, ale to piwo jest w swojej prostocie od po prostu takim klasycznym, oldschoolowym w pewnym sensie, oczywiście oldschoolowym w skali piwnej rewolucji, yy, kwaśnym piwem. I to jest bardzo fajne. Nie ma tutaj jakichś yy, wykręconych udziwnień, yy, nie ma tutaj yy, jakichś, bym powiedział, yy, skomplikowanych historii, stu dodatków, yy, tworzenia jakiejś tam opowieści, tak jak to jest w przypadku na przykład gelato. Oczywiście pastry sour, a klasyczny sour, fruit sour nawet, to jest zupełnie coś innego. Ale nie ma tego wszystkiego tutaj. To jest po prostu kwas. Z dodatkiem owoców, ale po prostu kwas. I to jest fajne. Bardzo orzeźwiające piwo. Wywołuje bardzo przyjemny ślinotok, który lubię i który mam wrażenie tylko w niektórych piwach określanych przez browary mianem kwaśnych się pojawia. I to też bardzo dobrze świadczy o tym piwie.
Ono pite w jakiś upalny letni, letni dzień po prostu by fenomenalnie mm, spełniało swoje zadanie. Jest bardzo orzeźwiające, przy tym jest bardzo apetyczne, chce się wziąć kolejny łyk. Jest wytrawne w tej swojej kwaśności, ale tak jak mówię, gdzieś tam mm, się pojawia takie delikatne, bardzo przyjemne przełamanie. I to jest super. Marakuja wyczuwalna, aczkolwiek myślę, że zwolennicy marakui mimo wszystko będą trochę rozczarowani, bo pewnie by chcieli, żeby ona gdzieś tam była jeszcze wyraźniej zaznaczona zarówno w smaku, jak i w aromacie. Eee, ale pamiętajmy, że to jest trochę inna filozofia. Eee, to jest taki raw sour. Eee, to jest bardziej surowe piwo. Ono jest ym, prostsze w pewnym sensie eee, i mi się to osobiście bardzo podoba. Taka trochę mm, odtrutka na pastry sour, bo tam bardzo często są właśnie dodatki owocowe. Mm, tutaj też mamy dodatek owoców, ale jest to kwas o zupełnie, zupełnie innym charakterze. Mhm. Fajnie nagazowany, dość intensywnie, a przy tym bardzo drobno. Na temat goryczki tutaj nie ma sensu w ogóle mówić. E, tego typu piwa raczej z reguły są jej pozbawione. E, I w gruncie rzeczy tutaj też tak jest. E, trudno mówić o jakiejś e, dającej się mm, zaznaczyć jakoś wyraźnie goryczce. <clears throat> Piwo jest kwaśne, jest wytrawne, jest orzeźwiające, jest marakujowe e, w pewnym stopniu, mm, przy czym to też nie jest, mówię, taka bardzo intensywna e, marakuja rodem z pastry sour na przykład. Mi to smakuje. Mi to smakuje. To jest naprawdę fajny, klasyczny kwas z dodatkiem kwaśnego owocu, co tutaj moim zdaniem się wpisuje bardzo dobrze. Jednocześnie jest to takie piwo, które moim zdaniem jak na piwo kwaśne i wytrawne zarazem jest relatywnie przystępne. Przynajmniej ja mam takie wrażenie, ale ja jestem już bardzo przyzwyczajony do kwaśnych piw. Osoba, która piłaby na przykład to piwo jako swój pierwszy kwas w życiu, pewnie by miała inne zdanie, ale moim zdaniem jest to kwas przystępny. Jeżeli wypiliście już um, Passion of Poltergeist z browaru Golem, podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach pod filmem. Bardzo chętnie się z nimi zapoznam, a samo piwo Wam polecam. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile w logo piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć!